Bolesław Leśmian. Nocą umówioną. Nocą umówioną, nocą ociemniałą przyszło do mnie ciszkiem to przychętne ciało. Przyszło potajemnie w cudnej bezżałobie, było mu na imię tak samo jak tobie. Zajrzało po drodze w przyszłość i w zwierciadło, na pościeli zimnej obok się pokładło. Dla mnie się pokładło, bym je mógł całować i znużyć, i zużyć, i nie pożałować. Lgnęło mi do piersi ofiarnie pachnące, domyślnie bezwstydne i posłuszniejące. W ciemnościach, w radościach, na granicy łkania mdlało od nadmiaru nie do umierania. I nic w nim nie było, prócz czaru i grzechu, prócz bezwiednej woni wiednego pośpiechu. I prócz tego dreszczu, co ginie w krwi szumie, a bez niego ciało ciała nie rozumie.